Jest ich trzech. Wszyscy zawalczą na XCage 6 PLMMA 38 w Toruniu. Łączy ich jedno – mistrzostwo PLMMA. Adrian Zieliński niebawem będzie bronił swojego tytułu w wadze lekkiej.
Myślę, że będą fajerwerki.
Michał Gutowski, do niedawna mistrz w kategorii półciężkiej, stracił swoje trofeum po PLMMA 31 i walce z Martinem Zawadą.
Nie chce upadać Gutowski, to pomoże mu lewym sierpowym Martin Zawada.
Łukasz Bieńkowski, podobnie jak Gutowski, walczy w kategorii półciężkiej. Polski Wanderlei Silva ma kowadło w ręku.
Co to było?
Niebywałe!
Będę szukał rozwiązania przed czasem.
Zieliński, Gutowski, Bieńkowski, trzech wojowników na szóstkę, a konkretnie na XCage 6 PLMMA 38 Extra 5 września 2014 na żywo, tylko w Orange Sport.